Cześć kochane dziewczęta, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj chciałabym zrobić filmik na temat moich kosmetyków do włosów, do pielęgnacji włosów. Będę mówić pewnie trochę chaotycznie, ponieważ wróciłam przed chwilką z pracy, więc przepraszam Was za moją mowę, jeżeli w pewnych momentach będę mówiła strasznie szybko, strasznie chaotycznie. Także mówię Wam, że tych produktów nie jest tak strasznie dużo i powiem Wam tak, że do każdego mycia włosów staram się nie używać więcej niż dwóch produktów. Tak zaleciła mi kosmetyczka, fryzjerka. Tak zaleciła mi fryzjerka, żebym nie używała więcej niż dwóch produktów, ponieważ to strasznie obciąża włosy, więc używam maksymalnie dwóch produktów, czyli szampon i jakiś balsam, albo jakaś maseczka raz w tygodniu, albo jakiś jedwab, albo zwykła odżywka. Zacznę od tych produktów, które używam teraz. Później opowiem Wam o produktach, które używam z biegiem czasu i które czasem używam, jak skończyły mi się inne, to wykańczam wszystkie. To jest, można powiedzieć, jakby taki projekt Demko, bo zużywam, powiem Wam szczerze, że do końca wszystko zużywam. Czyli zacznę od pierwszego produktu. Jest to mój szampon. Jak zwykle nie będzie nic widać. Elseve L'Oreal Renutrition, szampon pielęgnacyjny, regenerujące mleczko królewskie. I tak, to jest szampon do włosów suchych lub przesuszonych i powiem Wam, że ja mam takie włosy, ponieważ zdarzają mi się użycie prostownicy, zdarza mi się użycie wałków i papilotów, co sprawia na dłuższą metę, że te kosmetyki mogą się przesuszać, ponieważ wiadomo, spryskujemy je lakierem i to podwójnie obciąża te włosy i nie są już takie miękkie, nie takie fajne. Powiem, że ten szampon dla mnie naprawdę, dla mnie w 100% się spisuje. Jest jakiś tam minus. Te rozczesywanie jest właśnie najgorsze. Nie lubię tak strasznie miotać tych włosów, a ten szampon właśnie nie ma takiej właściwości, że super rozczesuje te włosy. Ja jestem z niego zadowolona. Powiem Wam, że najbardziej byłam zadowolona z szamponu, który kupiłam za 4 zł z Joanny. Był najtańszym szamponem i najbardziej mi pasował. Naprawdę. Ale zawsze myślałam, że po takich bardzo tanich szamponach będzie mi wychodzić łupież, ale nigdy nie miałam z łupieżem kłopotów.
Następny produkt, który kupiłam niedawno, ale który jak widzicie tutaj, nie wiem czy widzicie, jest go już, ubyło go troszkę. Może cztery mycia włosów. Jest to balsam regenerujący, nawilżający z Joanny z apteczki Babuni do włosów suchych i zniszczonych. Czyli, tak jak mówię, podobna tematyka jak z Elseve. Kosztował około 6 zł, ale myślę, że następny szampon nie kupię znowu tego Elseve, tylko już kupię z Joanny. Tak myślę, że może też z tej marki z apteczki Babuni. Następnym produktem jest produkt, z którego nie jestem zadowolona, ale używam go, ponieważ powiem Wam, że muszę każdy produkt dokończyć. Jest to Natura Silk, jedwabna kuracja i jest to marka Marion Kosmetyki. Tak on wygląda, taki aplikatorek. Na pewno nie będzie tego widać, to po co to pokazuję, taki aplikatorek i nie jestem z niego zadowolona, ponieważ z tymi włosami nie robi nic. Obciąża je maksymalnie jak tylko potrafi. Za cenę 7 zł mogę kupić wiele lepszy jedwab. Mogę kupić balsam z Joanny, z którego jestem naprawdę super zadowolona. Nie polecam go. Używam go, prawda, używam go raz, można powiedzieć, że na 2 tygodnie, z tego powodu, że robię sobie takie maseczki na włosy, że trzymam ten jedwab z 20 minut, to naprawdę wtedy mu może coś pomóc, ale naprawdę w tygodniu nie mam czasu na, nie wiem, kąpiele wielogodzinne, żebym trzymała Bóg wie ile jedwab na włosach, chociaż też jest bez spłukiwania. Następny produkt jest to, według którego nie jestem zadowolona, Ziaja, olej rycynowy, trwały kolor, odżywka do włosów farbowanych. Powiem Wam, że miałam włosy farbowane, teraz że mi kolorek zeszedł, ale używam go nadal. Nigdy nie byłam z niego zadowolona ze względu na po pierwsze jego zapach. Nie podoba mi się jego zapach, strasznie zasycha, obciąża te włosy, naprawdę obciąża włosy i nie robię z nimi nic, naprawdę nie robię z nimi nic. Mogę Wam powiedzieć, że inna jakaś odżywka z Ziai, może takiego samego typu, bardzo mi się podobała, ale ta akurat nie, tej nie polecam, kosztowała około 5 zł. No, taką cenę wiadomo, to cudów się nie można spodziewać, ale nie polecam. Następny szampon którego używałam kiedyś, a którego używam, jeżeli kończy mi się taki główny szampon, bo ten szampon i takie dwa, które zaraz pokażę, są takimi szamponami pomocnymi. Czyli jeżeli skończy mi się taki główny, który najbardziej lubię, to zużywam ten, dopóki sobie nie kupię nowego. Czyli tak jakby projekt Denko. Color Protection przedłuża blask i intensywność koloru. Nieprawda. Powiem szczerze, że nie zgadzam się z tym, ponieważ miałam włosy farbowane i bardzo szybko mi ten kolor zmył się. I jeden plus jest taki, że fajnie mi lśniły włosy, ale nie wiem, czy to potem, czy po odżywce. Nie wiem. Cena około 12 zł. Następny szampon, który jest również szamponem takim pomocniczym, Syoss Color Protect. Podobna nazwa jak do Nivejki. Jest to szampon, który też nie zauważyłam poprawy tych włosów farbowanych. Może tylko tyle, że nie wiem, czy to od tego szamponu właśnie mniej rozdwajały mi się włosy, mniej rozdwajały mi się końcówki. Nie wiem, czy to od tego szamponu, czy to może od jedwabiu, czy od odżywki. Nie jestem pewna, ale nie polecam go, bo jak za cenę 15 zł to jest bardzo dużo jak na taki szampon jednak. Następnym produktem jest produkt z firmy Pantene, większa objętość. Odżywka i powiem Wam szczerze, że jest znakomita, jest bardzo fajna. Nie robi z włosów takiego puchu, że wychodzą, mam straszną szopę na głowie, tylko po prostu mam lekko podniesione włosy. Nie powiem, że potem po tej odżywce są jakieś cuda, ale mam lekko podniesione włosy. Jestem zadowolona, bo moim zdaniem to jest taki najlepszy odżywka z tych, co ja miałam. Tak jak mówię, najlepszy produkt to objętości. Koszt może około 7 zł, powiem wam, że nie jestem teraz tego pewna, ponieważ to było już bardzo dawno. I jeżeli chodzi o następna odżywka, jest to balsam do włosów brązowych z Liskura i miałam to razem z szamponem i powiem Wam, że jestem strasznie z niego zadowolona, ponieważ naprawdę te moje włosy, powiem Wam, że taki mam kolor czekoladowy, nabrały takich fajnych refleksów, fajnie odbijają światło. Fajna miękkość, jestem ogólnie z niego zadowolona. Jedyny taki minus, że nie rozczesują się tak łatwo włosy. Z rozczesywaniem właśnie jest trudno, ale to wiadomo, u większości szamponów zauważyłam to, więc Jak na razie jest najlepszą odżywką, jaką miałam. Oprócz tego oczywiście, oprócz tego balsamku z Joanny. I tak jak mówię, moi drodzy, to jest mój numer 1. Tak jak mówię, mówiłam bardzo chaotycznie, za to chcę Was bardzo gorąco przeprosić. Jeżeli chodzi o tą właśnie recenzję kosmetyków do włosów, to mówię Wam, że to jest recenzja indywidualna, moja, tylko moja i chodzi tutaj tylko o oznaki widoczne na moich włosach. Na Waszych włosach może być zupełnie inaczej, zupełnie odwrotnie, więc nie sugerujcie się za bardzo tą recenzją. Jeżeli mieliście podobne wrażenia co do tych odżywek i szamponów, to mi piszcie. Dziękuję bardzo, że mnie oglądaliście. Już chyba idzie co 10 minut. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Wielkie buziaki, pa pa!